Od miesiąca zacieśniamy pętle wokół okrążonych szwabów, sunąc w kierunku Paryża. Ale zapędzony wróg wąż wciąż może kąsać. Jak mamy się wykazać, trzeba być gotowym na wszystko. W tym współpracę z SOE, brytyjskimi spec-siłami. Szykują coś dużego. Pewniakiem. Davis to jest. Ruch oporu doniósł nam o niemieckim pociągu przewożącym rakiety V2. Posłużą do ataku... Na nasz punkt pod Argenton mamy akurat tyle czasu, by zorganizować zasadzkę. Trzeba go zatrzymać. Udowodniliście swą wartość pod Marini, dlatego to przypadnie Wam. Dziękujemy, ale do tego potrzeba więcej ludzi z Se. Po to przydzielam Wam ludzi z SOR. Udziela się Wam praca w polu? Proszę się nie martwić. Praca jest i dla Was. Akcję prowadzą agenci Vivian i Krauli. Pracowali z ruchem oporu i dobrze znają ten teren. Zdajcie się na nich. Słyszeliśmy o Marini. Niezwykła akcja. To zasługa zespołu. To był obowiązek. Świetnie, ale to dopiero rozgrzewka. To nie jest zwykły pociąg z zaopatrzeniem. To jest prawdziwa forteca. Nasz kontakt w ruchu, Rousseau, obiecała pomoc, choć przez ataki na ich siatkę możemy liczyć tylko na siebie. Więc los Paryża zależy od Was. Przypomina mi to zrzut na Dwerkor. Te zasadzka na patrol Gestapo. Jaka z ciebie romantyczka? Dobra, to nasz cel. Trzeba szkopom przyznać. Pociąg jest na czas. Cholernie duży pociąg i dobrze opancerzony. To pancercuk. Rakiety V2 mają zasięg 320 km. To wystarczy, żeby zaatakować Paryż. Nie mogą dotrzeć do wyrzutni. Wróg przed nami! Dobra, Vivian i ja się ich pozbędziemy. Turner to będzie sygnał dla was. Daniels, ty i Zuzman popisaliście się w Marynii, więc będziecie ich osłaniać. No dalej! W drogę! Nie wychylać się. Założyć tłumiki. Zdejmij tego snajpera! Użyj noża, Daniels. Dobra robota, Daniels. A teraz oficer. Na twój znak. Zastrzel oficera. Świetny strzał. Turner, weź kilku ludzi i obejdźcie dom. Daniels, zostań z Kreulejem. Dalej. O, Ruszajmy. To jest twój danies. Powoli, głowa nisko. planu! Zauważyli nas! Krauli! Pociąg odjeżdża! Nie możemy dać mu uciec! Szybko! Szybko! Pomocy! Wrogowie przypoczcie! Ruch, chłopcy! Blankuje z lewej! Musimy konić pociąg! Nie mamy szans! Ktoś jest w czas! No, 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 no. Dobra, do, do pociągu! Niech mi ktoś pomoże! Ja.

Pociąg odjeżdża! Nie możemy dać mu uciec! Trafiłem Wyrzucam granat! Przydałaby się amunicja, ser! Trzymaj się Trzymaj się! Widzisz go? Tam jest. Gaz do lewo! Skręć w prawo. Zgubimy go. Staram się! Ucieka nam! Poczekaj! Pośpiesz się, Daniel! Zgubimy go! A mogłem prowadzić. Masz szansę! Łap za kierownicę! Kurwa! Musimy dostać się naprzód pociągu. Strzelaj dalej. Na góry. Blisko! Grana! Idę, trzymaj się! O kurwa, coś my tu odjebali. Nie, nie wierzę, udało się. To dopiero akcja. Oby Styles miał swój aparat. Może nawet Pearson puści nam na kilka minut. Uwaga! Za mną zabiorę Was do Plutonu. Przepraszam, ale kim Ty jesteś? Przyjacielem, szybko. Apteczka gotowa! Rzucaj! Robi się! Czeka gotowa. Tutaj. To dla ciebie. на н а Tutam din. Potřebuji aptečky! Proč? Na miejscu, no dalej. Nie ma czasu do stracenia. Ci ludzie należą chyba do pana. O, poznaliście Ruso. Jest członkinią ruchu oporu. Zabiła szkopa, który do nas mierzył. Mogłabyś czasem któregoś przesłuchać? Szkoda na nich zachodu. Myślałem, że po was. Chyba narobiliście trochę szkód. Mieliśmy zatrzymać, a nie zniszczyć pociąg. Tak, bardzo mi przykro, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Dobra wiadomość jest taka, że zaalarmowaliśmy wszystkich pieprzonych szkopów w całej okolicy. Więc lepiej się zbierajmy. Musimy najpierw wykonać misję. Prawda, majorze? Musicie pomóc nam Nie wiem jak, z wraku. ale ZUS i ja przetrwaliśmy katastrofę pociągu. Potem spotkaliśmy się z pewną twardą francuską, nazywała się Rousseau. Należała do ruchu oporu, jeśli potraficie w to uwierzyć, kazała nam wyciągnąć z wraku jakieś papiery. Potrzebowała ich na misję w Paryżu. Potem miała dla nas kolejne zadania. Dzięki wysadzeniu pociągu daliśmy Paryżowi czas. Ruch oporu może użyć zdobyte przez nas papiery, by przeniknąć do nazistowskiej twierdzy. Już się zgłosiłem.